Pierwszym moim przeżyciem dorosłym był marzec 68. I ja to czuję jako taką rzeczywiście takie naznaczenie pokoleniowe. Bardzo czuję dużo wspólnego z ludźmi, dla których też marzec był pierwszym doświadczeniem dorosłym. Bo to był pierwszy rok studiów u mnie. I pierwszy raz wtedy zetknąłem się z takim antysemityzmem w akcji, z którym przedtem nie miałem w ogóle kontaktu. Sam stałem się bohaterem tego doświadczenia w jakiś sposób, bo mnie wyrzucono z SGPiS-u jako Żyda. To osobiste doświadczenie moje z pomylonym pochodzeniem bardzo skutecznie to mnie wyleczyło i ustrzegło przed jakimiś ewentualnymi antysemickimi myślami. Nazywam się Piotr Wójcicki, urodziłem się w 1949 roku w Warszawie i mieszkam w niej. Mam żonę i córkę 18-letnią, uczennicę liceum plastycznego. Studiowałem na SGPiS-ie, a następnie skończyłem prawo. Pracowałem jako dziennikarz między innymi w tygodniku Solidarność, w Powściągliwości i Pracy, w Dzienniku Prawa i Gospodarki, w Gazecie Prawnej. W wieku dojrzałym dopadło mnie SM, bardzo interesująca choroba, taka fascynująca. Od 5 lat jestem rencistą i nareszcie mogę się zajmować tym, co lubię. Czasami coś piszę dla jakiegoś pisma, a tak mam fantastyczną w ogóle okazję zajmować się tym, co lubię naprawdę. Zajmuję się komputerowymi sprawami, filmem, edycją wideo, edycją audio, robieniem stron internetowych. Mogę sobie robić, co chcę. W niedostatku, to prawda, ale za to z pełnym poczuciem swobody. I takiego oparcia jeszcze tego w rodzinie, to jest bardzo ważne. Grochowiak to było odkrycie właśnie tuż po maturze. Pojechaliśmy z kolegą do Nałęczowa. Mieliśmy z sobą 3 tomiki wierszy i to było pierwsze podejście i pierwsze poznanie wierszy, utworów Grochowiaka i wywarło na mnie olbrzymie wrażenie.
Stanisław Grochowiak, Gest. Podobno Traugutt, stojąc na szafocie, miał gest nieznaczny, ślepy gest nawyku. Oto słuchając basu swojej śmierci, a był to żołdak ochrypły po bibce, Traugutt przecierał szkiełka okularów. Spostrzegł to, pobladł i odrzucił cwikier. Tak się zawstydza tylko król lub mędrzec. Znam gest kobiety, ona szła bez werbli na wielki nasyp pośpiesznej kolei. Zanim ją porwał odlewniczy wiatr, zdążyła zrzucić świąteczne trzewiki. Jakie muzeum budujemy, wnuku? Czym obstawimy nasze przyszłe drogi? Zarówno jedne. Czy w szpalerze figur, czy iść będziemy w sad biednej bielizny? Tutaj jest właśnie ten gest, który codziennie wykonuje ktoś noszący okulary. No, czyszczenie szkieł po prostu, no bo to trzeba lepiej widzieć, ale co on miał lepiej zobaczyć? Zawstydził się po prostu. Traugutta powieszono 5 sierpnia 1864 roku na Cytadeli w obecności 30 tysięcy rozmodlonych ludzi. Dziewczyna była samotna, nie miała świadków żadnych. Wiersz jest zatytułowany Gest, bo rzeczywiście z gestami mamy do czynienia. Jest gest Traugutta, czyszczenie szkieł. Jest gest dziewczyny, która chce skończyć swoje życie. Zrzucenie trzewików świątecznych. I naszym gestem dzisiejszym może być utrwalenie historii, budowanie muzeum jakiegoś, budowanie pamięci. Muzeum Klęski, Muzeum Rozpaczy. To wielki poeta był, cholera jasna, no.